Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Przed chwilą nie miałem ręki, żeby wam pomachać, dlatego że dwa zestawy dzisiaj wylądują na stole. Jak wiecie, ja lubię recenzować dinozaury i właściwie wszystko już na ten sezon zrobiłem, więc zabierzmy się za LEGO Duplo, żeby dokończyć cały ten cykl recenzencki. Mamy tutaj dinozaurową szkółkę, okej, bardzo uroczy set oraz chyba coś lepszego. Ucieczka tyranozaura i triceratopsa. I my sobie za chwilę to otworzymy, ale jak pamiętacie, mieliśmy pewną tradycję pokazywania akcyjek piłkarskich na początku dinozaurowych recenzji, więc popatrzcie na to. Kogoś już tam nawinąłem, no i wydawało mi się, że oddałem strzał, ale lewa noga, no wiecie, służy tylko do wsiadania do tramwaju i poza tym to jest naprawdę kiepska. Wyszła z tego asysta, a kolega dokończył dzieła zniszczenia i bardzo fajnie, czasem też tak się udaje. No to co, to może jeszcze jakąś konkretną akcyjkę wam pokażę, kiedy dzieje się akcja gdzieś tam na środku boiska, później kolega ładnie robi całą robotę, a ja tylko po prostu jakimś, nie wiem, bocznym krzyżakiem, niczym Lewandowski swoją pierwszą bramkę dla Lecha Poznań umieszczam w siatce. Jakoś tak ekwilibrystycznie, ale się sprawdziło. No mogłem to zrobić zwyczajnie, bardziej pewnie, ale chciałem przygwiazdorzyć. I to jest chyba ostatnia akcyjka piłkarska, którą wam pokazałem przynajmniej w tym sezonie, a może coś tam jeszcze wpadnie, zobaczymy. Tymczasem otwórzmy te dinozaury i zobaczmy, jak to się prezentuje. Na pewno Pteranodon jest nowy, ale te pozostałe to już coś mi tutaj świta, że były na tym kanale. Lećmy! Przechodząc zatem do technikaliów, tutaj mamy 27 klocków za cenę katalogową 90 zł bez grosza. Bez sensu jest brać pod uwagę ten zwyczajny przelicznik, bo LEGO Duplo trochę innymi prawami się rządzi niż na przykład LEGO City, LEGO Classic, LEGO Friends i tak dalej. Te elementy są bardzo duże, wytrzymałe i świetnie wykonane. Oczywiście da radę ten zestaw nieco taniej wyhaczyć. Tutaj na pewno podoba mi się ten mały pteranodon. To jest nowość, bo z tego co kojarzę, był taki zestaw łagodne olbrzymy i tam bardzo podobne zwierzaki się pojawiały. No ale nie było Claire, a tutaj jest. Przyjrzyjmy się natomiast temu drugiemu zestawowi. To jest ucieczka tyranozaura i triceratopsa. Szkoda, że ten triceratops nie jest nieco większy, a jeżeli chodzi o odlew tego tyranozaura, no to pamiętam coś podobnego, pomarańczowego w zestawie wieża tyranozaura. Niestety nie będziemy w stanie porównać sobie tych tyrków, dlatego że ja mam znajomych, którzy mają młodsze dzieciaki i wydałem LEGO Duplo. No ale cóż, przyjrzymy się temu, co tutaj mamy w środku. Jest palma, jest motocykl, jest Owen, no i taka skrzynka z prądem, wiele ciekawostek. No i da radę ten zestaw przebudować w coś na zasadzie wulkanu. 36 klocków w środku, 140 zł. Ajajaj, bolesna cena katalogowa. No ale tak jak mówię, LEGO Duplo to są inne ceny. Zobaczmy, jak to się prezentuje jeszcze pod kilkoma innymi kątami I myślę, że powoli możemy otwierać te zestawy. Tutaj budowa nie będzie zbyt długa. O, na przykład jeżeli nie chce Wam się skakać po jakichś portalach typu Brickset, no to można sobie zrobić zrzut ekranu albo zatrzymać film i macie spis wszystkich elementów. Ale dobra, koniec już gadania na temat pudeł. Otwórzmy, zobaczmy. Tutaj będzie się trzeba wcisnąć w ten sposób, a to drugie pudło to chyba jest na nóż. Okej, no będzie speed build, bo jednak <laughs> nie miałbym co tutaj do Was gadać, jakby w czasie budowania całego tego zestawu, mimo że nie jest duży, ale później będziemy sobie to omawiać. I zobaczcie, niby LEGO Duplo, niby ten karton nie jest zbyt duży, ale za to tych klocuchów całkiem sporych rozmiarów trochę tutaj mamy. Nie podoba mi się natomiast pakowanie tego brachiozaura czy też diplodoka, dlatego że to powinno być jednak w woreczku. Wow, takie płytki, no ciekawostka niesamowita. Oczywiście tutaj jest też instrukcja, ale można sobie równie dobrze pobudować, no patrząc na opakowanie. Ok, czyli pierwszy zestaw mamy, a więc pora na drugi. I o tym właśnie wulkanie wspominałem. Tutaj jeszcze mamy jajka. Niestety to są nadruki na większych klockach. Tak to często bywa w przypadku LEGO Duplo. Ok, trzeba było się tam dostać. No i tutaj się nie obawiam, że te elementy mi się wymieszają, bo w końcu, jakby dodając jedno do drugiego, to mamy tutaj no nieco ponad 60 sztuk, więc ogarnę to swoim procesorem mózgowym. Wow, fajnie. Takie klocuchy, no to jest niesłychanie miłe i nic tylko płodzić dzieciaki, żeby móc się LEGO Duplo z nimi bawić. Ale jak widać, nie trzeba mieć dzieciaków i też recenzować, pokazywać na kanale. Ho, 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 i to jest olbrzymie. I też pewnie potestowane pod każdym możliwym kątem, żeby to się łatwo nie popsuło. Chociaż jeżeli chodzi o ten element na górze, to mam wrażenie, że łatwo byłoby ten łeb rozmontować. Jest motorek, taki całkiem duży i kilka jeszcze pniaków, skalniaków. O, i chociażby taki nadruk. No jest nieźle, słuchajcie. Mimo że ten zestaw trochę pachnie odgrzewanym zestawem, zarówno jeden jak i drugi, to nie będziemy się tego czepiać, tylko po prostu pocieszmy się z budowy.
Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe to, że pomiksowałem od razu elementy z obydwu tych zestawów. No ten film i tak jest bardziej vlogowy. Niektóre poszczególne elementy bardzo mi się podobają, między innymi ten ogień, delikatnie transparentny, czy też wielkie liście palmowe, aczkolwiek nie jest to żadna nowość. Płotki tak samo. Podoba mi się również gniazdo i to wcześniej służyło, powiedzmy, za podstawę ogniska i jak najbardziej do tej roli sprawdza się znakomicie. Wyszła mi tutaj taka scenka, tyranozaur ucieka z klatki, mądre triceratopsy schowały się w jaskini, pteranodon to wiadomo sobie odleci, a co ma zrobić taki oto potężny, ale jeszcze nie wyrośnięty roślinożerca? No, albo gdzieś tam też próbować uciec, ewentualnie naskoczyć na motor. I zobaczcie, to się nie przewraca. No teraz tak zrobiłem, więc się przewróciło, ale jeżeli sobie spokojnie ustawimy, to jak najbardziej będziemy w stanie uciec na pace, trzymając no, takiego dużego dinozaura i jeszcze który podrośnie. Natomiast co ma teraz zrobić Claire? Nie wiem, została tutaj opuszczona i zobaczcie, te postacie też świetnie wchodzą na przykład do paszczy tyranozaura, ale w ten sposób może nie powinniśmy się bawić, więc powiedzmy, że ona też zdoła uciec. No fajnie, to jest naprawdę dobrze wykonane, chociaż kilka takich poszczególnych elementów sobie luzem leży. No, teoretycznie jaja da radę schować tam do gniazda, ale znalazłem jeden skandal. Zobaczcie, no czy to nie mogły być dwa osobne klocki? Jeżeli dziecko chce zrobić jakąś scenkę zarówno z jajkami, jak i prądem, to dlaczego konieczny jest wybór? Takie rzeczy zawsze mnie wkurzają. I tutaj jakbym wystawiał ocenę, no to ona by została delikatnie obniżona. O! Ojej, ojej, a co tutaj się zadziało? Zobaczmy, czy łatwo jest na powrót zamontować tutaj ten łeb tyranozaura. Wystarczy w odpowiednie miejsce się tam wklikać, o, i już jest rzecz naprawiona. Chociaż jakby tak wypadło kilka razy, to cały ten mechanizm mógłby później chodzić zbyt lekko. Jak się prezentują umaszczenia tych małych potworów? No nieźle, mamy tutaj jakieś plamki, mamy jakieś prążki, ale chyba moim faworytem, jeżeli chodzi o ten zestaw, przynajmniej ten ze szkółką, ten mniejszy, no to jest pteranodon. Zobaczcie, ładnie zrobione błony, też jego się wczepia na jednego takiego dużego studa i tutaj te oczęta, to wszystko mi się podoba. Trochę inny kolor na brzuchu, no naprawdę fajnie to zrobiono. I oczywiście tyranozaur tutaj wszystkich bije na łeb, na szyję, dlatego że ma element ruchomy. No tak, nie spodziewajmy się w LEGO Duplo gdzieś tam ruchomych kończyn, ogonów, nóg, bo wtedy to by się szybko rozwaliło. Chociaż w sumie, no jakiś taki potężny mechanizm tutaj w biodrach też można byłoby wymyśleć. <laughs> Uroczo to jest wykonane. Te oczy są nawet lepiej zrobione niż w serii LEGO Friends, bo tam to ciągle pojawiają się rzęsy i wiecie, o co chodzi. Zbliża się taki nowy zestaw z żyrafą i jakby ta żyrafa nie była tak dziwacznie friendsowato zrobiona, to byłaby czymś naprawdę fantastycznym. A tak jest jak jest. Nie wiem, dlaczego zacząłem mówić tutaj o LEGO Friends, ale po prostu tak mi jakoś przyszło do głowy. Ogólnie zwierzaki na plus, tylko trochę mało ruchome. Dzięki dwóm tym zestawom jesteśmy w stanie wejść w posiadanie Owena oraz Claire. Ale nie takich, takich w stylistyce LEGO Duplo. O, teraz dobrze. No i co? Podoba mi się, jak wykonano te postacie. Oczywiście są pewne ograniczenia, to znaczy nogi chodzą tak symultanicznie. Osobno tych nóżek nie jesteśmy w stanie przesunąć. Co innego, jeżeli chodzi o ręce. Okej, przyjemne uśmiechy, zielone oczy, a tutaj niebieskie. I to jest zrobione dobrze. Poza tyłem, gdzie żadnych nadruków jeszcze nie uświadczymy. Ale z drugiej strony to są jednak rzeczy dla młodszych dzieciaków. Być może one nie zwracają aż tak mocno uwagi na te detale jak my, afole, trochę starsi użytkownicy. No i tutaj jest motocykl. Też dobrze wykonany, zobaczcie, mamy odpowiednie detale, mamy światło i dosyć szeroką oponę, czyli będziemy w stanie to w miarę wygodnie postawić, położyć i tak łatwo nam się nie przewróci, chyba że chcemy. Okej, no z minifigurek tutaj niczego nie odkryto nowego, ale no jeżeli już wybierać postacie, to właśnie takie kluczowe dla fabuły. Nie, no słuchajcie, idealna ta walizka, taka akurat niezbyt funkcjonalna, bo przecież tutaj w tych zestawach nie ma żadnego elementu, co by można do środka włożyć i zamknąć. Szkoda, że nie dorzucono nam takiej przeskalowanej strzykawki, bo jak najbardziej to by się sprawdziło. No, tak to wygląda. Jakiś drobny element w walizce by się przydał. Nie wiem, telefon albo po prostu kolejny unikatowy nadruk, bo tutaj na taką ekonomiczność, no to będę narzekał.
No ale tak ogólnie to nie przesadzajmy z tym narzekaniem, zestawy zostały zrealizowane bardzo poprawnie i gdyby tylko Pteranodon był w tym większym, to poleciłbym tylko i wyłącznie ten secik. Ale jeżeli chcecie mieć wszystkie zwierzaki, wszystkie te takie dinozaury, nowości, niezależnie czy w zwykłej serii LEGO Jurassic World, czy w LEGO Duplo, no to niestety trzeba głęboko sięgnąć do portfela, do kieszeni. Ech, no klocki są drogie, tutaj też prochu nie odkryłem. Niemniej jednak dzięki za ten odcinek, dzięki za ten film, bo trochę znowu wróciliśmy do dinozaurów. Hejo!